Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku byka w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Kochani, jeden duży horoskop, jeden duży rozkład, miłość, praca, rady i ostrzeżenia dla Was na miesiąc lipiec właśnie. Zapraszam Was do wysłuchania tego horoskopu. Ja oczywiście zabieram się już za a, zatasowanie kart. Przypominam Wam jednocześnie, jak co miesiąc, reszcie, zresztą i uparcie będę to czynić cały czas. Pamiętajcie, kochani, o tym, iż te energie w tarocie są dualne, tak? Iż możecie sobie wymieniać tutaj tą energię męską na żeńską, żeńską na męską, więc jeśli ja robię rozkład, odczytuję go tak, jakbym robiła to na przykład dla mężczyzny, a jesteś kobietą i ta sytuacja koresponduje z Twoimi wydarzeniami, to jak najbardziej możecie, kochani, sobie tą, tą energię męską wymienić na, na żeńską właśnie. A przypominam Wam również, iż są to rozkłady ogólne, tak? Nie ma kompletnie takiej możliwości, aby, a, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. No, jest to, jest to po prostu niemożliwe. Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa ma jakąś potrzebę, swój prywatny problem a, i macie ochotę spotkać się na sesji online prywatnie ze mną, to ja zapraszam oczywiście do kontaktu, kontakt poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i właśnie tam poprzez Messenger możecie Państwo składać a, zapytania i umawiać się na, na sesję. Ja zawsze w miarę możliwości jak najszybciej każdemu z Państwa staram się, staram się odpowiadać. Zaczynajmy zatem. Byk, lipiec dwa tysiące dwudziestego. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku byka, dla Waszego najwyższego dobra. Poproszę o prowadzenie i ochronę. Byk, lipiec dwa tysiące dwudziesty. Miłość, praca. Poproszę o rady i ostrzeżenia dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczmy. Król mieczy z przełożenia, cesarzowa i kochankowie. Szykuje się tutaj na pewno jakiś romans, co dla niektórych z Państwa, a osoby dojrzałe, tak, na pewno karty z przełożenia dotyczą osób dojrzałych. Kobieta w karcie cesarzowej jest kobietą około, jest, kochani, kobietą około pięćdziesiątego, około pięćdziesiątego roku życia, a, i szykuje się tutaj romans z bardzo mądrym człowiekiem, tak? Mężczyzna a w karcie Króla Mieczy to energia mężczyzny dojrzałego, około czterdziestego roku życia i wzwyż. Mężczyzna, który ma bardzo dobrą, dobrą wiedzę, bardzo dobry szef, tak? Jeśli jest gdzieś szefem jakiejś firmy, czy, czy, czy prowadzi swój interes, jest bardzo mądry, jest bardzo doświadczony, jest szczerym człowiekiem, tak? Jest szczerym, jest otwartym człowiekiem, jest człowiekiem, który jest bardzo dobrym obserwatorem i co dla niektórych z Państwa taki um, taki związek w karcie kochanków, tak, czyli, czyli ewidentny tutaj romans, co z tego wyniknie, jak będzie wyglądała ta, dalej ta relacja, nie mam zielonego pojęcia, kochani, to są tylko karty z przełożenia. Zobaczymy, czy będziemy mieli powtórkę tego w rozkładzie, czy też jest to tylko jakaś pojedyncza informacja, co dla niektórych z Państwa. Zaraz zobaczymy, kochani. Kładę już, jest cesarzowa, ok. I jest <laughs> król mieczy, fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ok. Trzy, pięć, sześć, o. Raz, dwa, sześć. Kochani, tak więc, tak jak powiedziałam, tak, szykuje się tutaj romans, to się zacznie od flirtu, zacznie się od romansu, tak, a zacznie się od takich właśnie energii, no typowo jakichś wakacyjnych, rozrywkowych, to, to tego typu, tego typu znajomość, taka zawarta zupełnie na luzie, tak, a pomiędzy cesarzową, tak, i królem mieczy. Natomiast, kochani, pokazuje się tutaj, iż ten związek, tak, a przemieni się, przekształci się tutaj w coś, w coś poważnego, ma taką szansę, ponieważ mężczyzna, który do Was przychodzi, no to jest mężczyzna, który będzie miał bardzo dobre intencje, tak, czyste intencje, bardzo dobry partner, tak, człowiek, który niczego przed Wami nie będzie ukrywał, człowiek, któremu będzie bardzo, bardzo na Was zależeć. Na końcu pokazuje się on w karcie maga, czyli człowiek, który ma naprawdę wszelkie narzędzia i możliwości ku temu, aby o Was zawalczyć. I tak też będzie. Ten mężczyzna będzie po prostu walczył o Was. Natomiast Wy będziecie tutaj do tego wszystkiego chyba poprzez, poprzez swoje doświadczenia, poprzez bagaż doświadczeń, który gdzieś tam nosicie już w swoim życiu. Tak jak powiedziałam, jesteś, jesteś kobietą dojrzałą, tak, około pięćdziesiątego roku życia, a wiele razy, wiele różnych rzeczy w życiu przeszłaś, doświadczyłaś i tak dalej. Będziesz podchodziła do tego bardzo logicznie, będziesz podchodziła do tego bardzo strategicznie, tak? Będziesz kierowała się raczej tutaj rozumem, oceniała tego mężczyznę, przyglądała się jemu, tak? Natomiast to, to są energie na lipiec, natomiast nastawienie tego mężczyzny, jego intencje w stosunku do Was, jak się zacznie od romansu, tak, no, ten mężczyzna po prostu się w Was zakocha, tak? To jest ktoś, kto będzie chciał budować a z Wami jakąś trwałą relację i to jest mężczyzna, który bardzo intensywnie będzie podążał w budowaniu Waszego związku, Waszej relacji. Także ja się tutaj, ja się cieszę, zaufajcie, bawcie się, cieszcie się, bo wygląda to, wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Teraz tak, osoby spod znaku byka, które są w związkach małżeńskich. Mówimy o związkach małżeńskich, nie mówimy o związkach partnerskich. Związek małżeński, ponieważ mamy tutaj kartę ślubu, tak, czyli, czyli jesteście małżeństwem. <clears throat> Pokazuje mi się tutaj, <clears throat> pokazuje mi się tutaj mm, karta miłości, tak? To jest dobry, dobry związek, dobra relacja, bardzo dobre małżeństwo. Natomiast jako ostrzeżenie, dosłownie jako ostrzeżenie, a przy Twoim mężczyźnie, tak? Mężczyzna dojrzały, mężczyzna w karcie cesarza, przy Twoim mężczyźnie, przy Twoim mężu, a pomimo tego, iż naprawdę tworzycie stabilny, pomyślny, szczęśliwy, szczęśliwy dom, a pojawia się tutaj jakaś kobieta, tak? I to są ewidentne działania tej kobiety w kierunku, w kierunku Twojego mężczyzny. Także dziewczyny strzeżonego Pan Bóg strzeże, przypatrzcie się uważnie, kto się kręci koło twojego, koło twojego męża, bo kobieta ewidentnie nie ma tutaj czystych zamiarów, tak? To jest kobieta a w, w karcie kapłanki papieżycy, czyli ewidentny zamiar tej kobiety to bycie kochanką twojego, twojego męża. No i to jest taki związek, no, no w tej karcie diabła nigdy nie mamy nic, nigdy nie mamy nic dobrego, nigdy nie mamy nic pozytywnego, tak? Jeśli chodzi o romanse, jeśli chodzi o takie rzeczy, to są jakieś uzależnienia pod tym względem, to są jakieś dewiacje, to są jakieś no, no, no różne dziwne tego typu, tego typu rzeczy. No i ewidentnie ta kobieta będzie bardzo, bardzo działać na twojego, na twojego męża, ponieważ on się tutaj pokazuje, co w ogóle do niego nie przystoi, tak? No bo gdzież tu, kochani, cesarz jako rycerz pucharów, tak? Czyli ewidentne działania tej kobiety spowodują, że, a, że coś się tutaj w nim obudzi, że może poczuje się, nie wiem, jakiś taki po prostu, mm, będzie go to, będzie go to podbudowywać, jemu się będzie podobać to, że ta kobieta o niego walczy, że ta kobieta o niego zabiega, tak? Także on tutaj bardzo chętnie, bardzo chętnie wszedłby w ten romans. Natomiast takie rzeczy się tutaj, iż one się wydarzą, one się tutaj nie pokazują. Więc jeśli zadziałacie, więc jeśli naprawdę tutaj przyjrzycie się, tak, kto się kręci wokół waszego męża, to myślę, że macie tutaj szansę, naprawdę bardzo dużą szansę, aby takie rzeczy tutaj, aby po prostu zniweczyć zamiary, zniweczyć zamiary tej kobiety dotyczące romansu z twoim mężem i rozwalenia po prostu twojego związku, bardzo dobrego, bardzo szczęśliwego, bardzo pomyślnego małżeństwa do tej pory. Także zwróćcie, kochani, zwróćcie, kochani, na to uwagę. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, pokazuje się lipiec, co dla niektórych z Was będzie czasem, gdzie Wy będziecie się zastanawiać nad podjęciem jakiejś decyzji a dotyczącej wyjazdu, dotyczącej jakiejś podróży, ale nie jest to daleka podróż, tak? Podróż nie przekraczająca linii wody. Natomiast ewidentnie przestańcie się zastanawiać, tylko zacznijcie działać, tak? Bo poprzez ten wyjazd, poprzez, mówimy o pieniądzach, tak? Mówimy o pracy, to jest, to jest Wasze zwycięstwo, sztuka ominięcia biedy dosłownie, czyli bardzo, bardzo poprawią się Wasze, poprzez ten wyjazd, może nowe miejsce pracy, może jakaś praca na wyjeździe, może coś, coś, coś takiego się pokazuje, bo Wy do tej pory za pracę, którą do tej pory wykonywaliście, to jest karta artysty, rzemieślnika, a bardzo dobrego w swojej dziedzinie, bardzo dobre, że osoba pracuje, tak, na przykład jeśli jesteś, a jeśli jesteś, nie wiem, jakimś specjalistą, tak, w swojej, specjalistą jakimś w swojej dziedzinie, to jesteś naprawdę bardzo dobry, bardzo dobra w tym, co robisz i zawsze, czy przeważnie źle, czy też nieodpowiednio wynagradzana. Poprzez ten wyjazd, poprzez zainwestowanie tutaj w siebie, poprzez podjęcie tego wyzwania, to jest zupełnie nowy początek, zupełnie nowy początek w Twoim życiu, tak? I karta, karta zwycięstwa. Także jak najbardziej nie zastanawiajcie się, tylko działajcie. Nie trzymajcie się tego miejsca, w którym jesteście, ani miejsca pracy, ani miejsca zamieszkania. Po prostu trzeba, trzeba ruszyć do przodu, tak? Trzeba ruszyć do przodu, trzeba tą decyzję podjąć, a nie zastanawiać się. I lipiec jest tutaj perfekcyjnym czasem, kochani, aby to zrobić. E, cóż tu jeszcze? Myślę, że to by było na tyle z takich najważniejszych informacji dla Was. Ja wszystkim Państwu życzę, kochani, aby ten lipiec był takim czasem, gdzie będziecie mogli odpocząć, nabrać siły. Myślę, że wielu z Państwa wyjedzie gdzieś na jakieś wakacje, na jakiś wypoczynek. Więc życzę Wam, kochani, dużo słońca, dużo radości, dużo uśmiechu, fajnej pogody, pięknej pogody. A wracajcie, kochani, po wakacjach, po urlopach z naładowanymi akumulatorami. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za miesiąc. Dziękuję pięknie.